Yo, siemanko, z tej strony Janos. W dzisiejszym odcinku sobie zagramy w ponownie Pet Simulatora. Zaraz to sprawdzimy, co my tu mamy, nic. Dobra, dalej. Odbierzemy sobie Daycare'a na pewno. Co mamy 13 kaganów, no słabo. Mogę dać nowego. No, mogę. I dzisiaj na pewno sobie odbierzemy dodatkowy slot do enchantów, bo nam brakuje jednej nagrody. Czyli no na przykład zrzucić 4 komety. Więc to sobie po prostu szybko nawet możemy zrobić. Przechodzę na tą mapę. Albo sobie przejdziemy na jungle najpierw. Dobra. Przejdźmy sobie top B. Dobra, tutaj skaczemy sobie. Tu, tu, tu. Tutaj już. Aha, skinąłem, dobra, jeszcze raz. Tutaj już jesteśmy. Dobra. Przejdźmy sobie. Nagrodę. Mamy jakieś, no, takie mech rzeczy. Co my dalej mamy do zrobienia? Enchanter, przejdę na tą najlepszą mapę i sprawdzę, czy już czasem nie zrobili tego Conjara. Jak nie, to najwyżej zmienię serwer. Dobra, zmienię serwer po prostu. Za chwilę się zobaczymy. Dobra, tutaj już rozwaliłem sobie ostatniego. Znalazłem jakiś spocony serwer i odblokujemy sobie rangę w końcu. Już dawno tego nie robiłem, cały tydzień temu. Dobra, ostatnie i dobra, skończyliśmy cały sezon już, jakby rangę 10. Gościu ma 18 ogólnie, no to jest dobry, ale teraz sobie po prostu te rzeczy odbierzemy, co tu mamy coinsy, ceny, jakiś czarny, tego nawet nikt nie używa. To jakieś terenu, fruity, dobra, odebraliśmy. Aha. Ale dostaliśmy rzeczy, no. <laughs> Trochę nieopłacalne to było, na serio. Ogólnie ten VIP kraj nasz jest, jeśli chodzi o jedną rzecz, jest bardzo OP. Co widzicie, to, że farmić można to dużo gemów, to nic, ale te macie, nie? Misję na rozwalenie diamentów, to w sekundę idzie. Więc ja teraz nie mam enchantów, a właśnie. Nie mam enchantu na diamenty, ale możemy sobie na przykład założyć takie coinsy i tutaj mamy takie enchanty. Do tego jakieś diamenciki. No i zarobi się to wygląda. Chodźmy teraz sobie otworzyć sobie tą skrzynkę, bo 3 razy z rzędu już nam nic poleciało w zasadzie. A mam tutaj taki jeden klucz, no 140k jest warty. Na razie tylko to otwieram, bo moim zdaniem to jest najlepsze. Aha.
Bugi jakieś. Dobra. No dobra. Jesteśmy na minus, ale przynajmniej nie taki duży. A potki się mogą przydać w zasadzie. Więc w sumie czemu nie? Powiem tak, zły nie jestem, mogło być lepiej. No a sprawdźmy, czy możemy sobie jakieś enchanty właśnie porobić na piątki. Ciekawe. Możemy tą szóstkę zrobić, chociaż moim zdaniem taniej wyjdzie sprzedać te i kupić po prostu, więc to tak chyba nawet zrobię. Tak samo z tymi coinami, bo to 70K warte. Dobra, nie czaję tego. No, czyli nie opłaca się przerabiać tych enchantów, wychodzi na to. Zobaczcie, czy coś tu mam jeszcze ciekawego. No, w sumie można jeszcze taki jeden klucz otworzyć. Czemu by nie? No dobra. Tutaj jest kotek. Otwórzmy sobie go. Huge'a nie ma tam chyba, więc może huge poleci. Nie, dorosło. No to jest nawet nieopłacalne, bo tu macie 1% na to, 0,1%, że się wam zwróci. Więc trochę unlucky. No, myślę, że no te pety na razie nie będę ich używał. Kiedyś na huge'a przerobię. Tutaj mam nawet 3 te San Angelusy, no ale ich chyba nie używam, one są zbyt słabe, tak, na razie są za słabe. Myślę, że na dziś to było tyle. Myślę, że to jest taki krótki odcinek, bo zrobiłem tę rangę. No i chciałem po prostu nagrać. No i ten klucz otworzyliśmy. Piszcie w komentarzach swoje opinie, co mógłbym zrobić jeszcze w tej gierce, bo nie ukrywam, że za dopiero tydzień jest update, więc trochę unlucky. Więc cześć!